Witam Was serdecznie wieczorową porą na Django Good Practices. Będzie bardzo selektywnie, bo w ciągu trzydziestu minut nie da się powiedzieć zbyt wiele o tym, jak dobrze pisać aplikację w Django. I będzie też subiektywnie, ponieważ część rzeczy jakby wy, wy, tutaj powiedzianych będzie wynikała z tego, co gdzieś tam we własnej pracy um, odkryłam i e, ktoś także może uważać, że da się to zrobić e, lepiej, więc um, chętnie po wykładzie usłyszę jakieś na przykład sugestie i tak dalej. E, nazywam się e, Justyna Żarna. Um, od kilku lat um, piszę aplikacje w Pythonie, w Django, interesuję się także bardzo mocno JavaScriptem e, oraz ostatnio zaczęłam troszeczkę interesować się właśnie developmentem na e, platformy mobilne. Znajdziecie mnie a, wszędzie praktycznie, także na Facebooku. E, tak, w tej prezentacji chciałabym Wam powiedzieć e, o kilku rzeczach. E, pierwszą, dotyczącą właśnie warstwy modelu danych, e, chciałabym Wam powiedzieć o, troszeczkę o sygnałach, o migratorach, e, troszeczkę o e, nowym podejściu do modelu usera od nowego Django jeden pięć. W warstwie widoków chciałabym, chciałabym Wam powiedzieć o moim zdaniem jedynym słusznym podejściem w ogóle do, do tworzenia widoków w Django, czyli o class-based views. Potem w template'ach chciałabym Wam powiedzieć troszkę o tym, że powinniśmy być w zdrowy sposób leniwi oraz parę takich ciekawych informacji o, o, o pewnym narzędziu. Rok temu na wykładzie z JavaScriptu powiedziałam Wam, że powinno się myśleć w języku, w którym się programuje. Tutaj mamy na obrazku taką fajną, fajną paczkę, paczuszkę, którą dostajemy od Django i powinniśmy właśnie zrobić jak najwięcej, żeby korzystać z tych fajnych rzeczy, które właśnie daje nam, nam Django i naprawdę ułatwia nam w wielu przypadkach życie. Ojej. Troszkę za daleko. Okej. Pierwsze. Save kontra e, sygnały. E, ja nie jestem dużym zwolennikiem e, nadpisywania metody save w modelach, e, tylko w określonych przypadkach. E, na przykład, m, kiedy mamy jakieś e, predefiniowane typy, e, w, na przykład zasysamy je z fikstury, niech będą to na przykład ro-, rodzaje sponsorów, tam powiedzmy złoty, platynowy, srebrny sponsor, no i chcemy sobie na przykład zdefiniować jeszcze własnych sponsorów, Żeby nie nadpisywać tych um, typów predefiniowanych, to możemy sobie właśnie w metodzie save sprawdzić, czy, takie, czy taką nazwę już mamy u siebie i na przykład w zależności od warunków zapisać, utworzyć projekt lub, lub, lub po prostu zaniechać tego. Natomiast bardzo często zdarza się, że metodę save używamy do jakiejś operacji na cechach instancji, czyli na przykład do inkrementowania wskaźników, do jakiejś, nie wiem, operacji na stringach, tego typu rzeczy. Wtedy jednak um, uważam, że lepiej zaniechać i zrobić to w inny sposób, ponieważ bardzo często błąd, który widziałam już chyba kilkanaście razy u innych i także zdarzało mi się, że po prostu zapominamy do funkcji przekazać argsy i kwargsy, a w kolejnych tam powiedzmy wyjściach dystrybucji ta liczba argumentów się na przykład zmienia, zostają dodawane kolejne i no i to może sprawiać, e, sprawiać problemy. Tak. Co się dzieje, gdy obiekt jest zapisywany? W pierwszej kolejności jest wysyłany presygnał. Następnie przygotowujemy sobie dane do zapisu w bazie. Szczególnie przygotowujemy te dane dla, dla pól o specjalnym zachowaniu. Na przykład definiujemy sobie, że w momencie, kiedy tworzymy dany projekt, dany obiekt, chcemy, żeby na przykład data, na przykład zmiany created at była, była automatyczna. No i tutaj musimy sobie, znaczy Django po prostu ten, tą reprezentację daty w postaci obiektu datetime musi sobie serializować do jakiegoś stringa, w jakiś określony P I S O, w zależności od po prostu sterownika bazy danych. Następnie mamy insert do tej bazy danych, no i emitowany jest post sygnał. Django udostępnia nam cały, cały zbiór sygnałów, z których możemy korzystać. Właśnie wtedy, kiedy mamy jakieś kawałki kodu, które fajnie by, żeby otrzymywały jakąś notyfikację o tym, że na przykład, nie wiem, coś się zmieniło, na przykład, nie wiem, w relacji many to many, albo coś zostało usunięte, zapisane, lub możemy sobie zdefiniować w postaci własnego sygnału, że chcemy otrzymać jakieś notyfikacje o, o stanie. Um, no i mamy dostępne takie, mm, takie sygnały jak pre-init, post-init, pre-save, post-save, pre-delete, post-delete, no właśnie many to many changes, request started, request finished. Um, co ważne, nie ma tutaj mm, e, sygnałów wysyłanych, gdy update'ujemy jakiś obiekt. E, Do tego, dlaczego to jest ważne, e, wrócę dopiero w kolejnych, e, w kolejnych e, slajdach. No i mamy tutaj mm, dwa kawałki kodu, które mówią nam właśnie, jak, a, jak sobie ten sygnał przechwycić. Ja preferuję ten, ten drugi sposób, kiedy po prostu jakąś em, metodę, która ma się wykonać em, po otrzymaniu sygnału, em, opatrzymy sobie właśnie jakimś dekoratorem a, i tam mamy mm, jako sender, adresat e, określany model, e, no i rodzaj sygnału. Możemy też oczywiście podłączyć się do sygnału i, i um, w funkcji connect, connect e, przekazać e, callback. Um, tak. E, Bardzo często zdarza się, mm, nie tylko w, w tworzeniu oprogramowania, e, ale między innymi e, problem race conditions, tak? Czyli mamy jakieś niezależne procesy, wątki, a, które e, zależą od e, wspólnego zasobu. A, I tutaj mamy pewność co do tego mm, co właściwego zachowania e, w momencie, kiedy e, te operacje na tym zasobie są atomowe. Em, Dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ em, na produkcji, jak coś już trafi nam na produkcję, ciężko ten, em, ten, ten, e, ten przypadek nieraz zdebugować, bo on jest niedeterministyczny, zależy po prostu od, w danym momencie od e, specyficznych warunków na, e, na przykład na, na serwerze. E, Uchronić się możemy mm, od wszelkich błędów, właśnie dobrze projektując i dobrze stosując właśnie to, co nam e, Django udostępnia. No i kiedy możemy się spotkać właśnie z takim, mm, z takim przypadkiem? Em, Tak może z ostatnich moich projektów to były jakieś właśnie statystyki, raporty, jakieś systemy punktowe, czy jakaś prosta gamifik- gamifikacja. Um, tak, mm, studium przypadku. Um, zbierając te wszystkie informacje, które dotychczas właśnie e, omówiłam, e, mamy tutaj tak, mm, dwa proste modele, Movie Library e, i mamy sobie dwa, e, dwa sygnały. E, W pierwszym, mm, w pierwszym, em, w pierwszej obsłudze tego sygnału, w tym wypadku post-save, em, odwołujemy się do e, zmiennej e, movie counter, tak? E, I chcemy ją mm, inkrementować, bo nie wiem, nasza biblioteczka się poszerza i po prostu chcemy sobie, dodając nowy film, e, dodać także e, na, na, na biblioteczce, że ta biblioteczka teraz posiada jeden film więcej. E, Więc mm, dodajemy sobie poprzez e, plus równa się jeden. E, No i to jest właśnie e, to nieko- nierekomendowane podejście. E, Lepiej skorzystać właśnie z mm, F-expressions, e, które mamy dostępne w Django, które nam właśnie gwarantuje, że ten e, zapis do bazy w tym wypadku będzie, będzie atomowy. A tutaj także warto właśnie podkreślić to, że w momencie, kiedy mm, na przykład e, wykonujemy update na instancji, e, także mamy jakby, mm, nie nawarstwiają nam się em, te sygnały, tak? Czyli nie, nie mamy sygnału post, pre-update, post-update, tak? Więc możemy łatwo coś poprawić na danym, danym modelu, właśnie też właśnie dbając o atomowość tej operacji. A teraz troszkę takich rzeczy dość, myślę, oczywistych. W zasadzie nie sposób jest zrobić jakiś projekt bez, bez korzystania właśnie z, z migratora. Ja polecam i korzystam z Soapa. No wiadomo, jak mamy jakieś, jakąś bazę danych, zmienia nam się w trakcie, w trakcie pracy jakaś koncepcja, nasz schemat bazy danych ewoluuje, tak? Więc te wszystkie migratory pozwalają nam właśnie zachować raz taką chronologiczność zmian. Można sobie oczywiście wrócić do jakiego chcemy stanu w pewnym momencie. Co chciałam tutaj podkreślić właśnie przez ten slajd, że warto stosować migrację danych. To jest szczególnie doceniane, kiedy już mamy jakiś system działający sobie na przykład na produkcji, zebrały nam się dane, no i klient życzy sobie dalej rozwijać ten, ten system, dokładać nowe moduły i tak dalej. No i na przykład dochodzi do sytuacji, gdzie jakąś, nie wiem, jakieś dane rozbijamy już na, na, na przykład na, na dwa modele, bo na przykład poszerzamy w zależności. Tak, że nie możemy stracić tych danych z produkcji, więc musimy je sobie po prostu przemigrować. No i te data migration w Soapie są bardzo wygodnym sposobem, bo to po prostu tak jakbyśmy sobie pisali, pisali w konsoli i, no i po prostu sobie tworzymy nowe obiekty, zmieniamy na tych obiektach, które już istnieją, jakieś, jakieś wartości, jak tylko potrzebujemy. Także możemy, tutaj chciałam jeszcze jedną rzecz podkreślić, którą właśnie mm, często także zauważam, że zdarza nam się na przykład, że mamy sobie jakiś model i zapomnimy na przykład, że dla jednego tego pola chcemy, nie wiem, żeby ono było unique albo żeby było, żeby można tam było pozostawić je puste. W takich sytuacjach zazwyczaj, kierując się tak, powiedzmy, swoim troszeczkę lenistwem, dajemy sobie po prostu standardowo, że tworzymy nową migrację. Co jest troszeczkę właśnie bez sensu, jeżeli mamy w, w pamięci to, że na przykład chcemy mieć jakieś konkretne, spójne, w cudzysłowie, milestone tej bazy, tak? Czyli żeby to były jakieś logicznie spójne, spójne zmiany. To warto tutaj wykorzystać po prostu jeszcze jeden parametr, po prostu minus minus auto, minus minus update. No i dzięki temu po prostu ta drobna zmiana dopisze nam się do ostatniej wykonanej na, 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 tym, na, tej, na tym modelu, na tej aplikacji e, zmiany.
Takie właśnie migratory pomagają nam też współpracować w grupie, ponieważ możemy sobie swobodnie przeglądać, co kto zmienił w danym momencie na bazie. Mamy opis tego, możemy sobie tam także w momencie, kiedy dwie osoby zrobią migrację o tym samym numerze, możemy sobie to spokojnie zmerdżować. Nie ma tutaj jakby wielkich, wielkich problemów i, i działa to bardzo płynnie. No, migrację to wiadomo, najpierw tworzymy, a później, później wykonujemy. No i warto tutaj wspomnieć o, o fiksturach, bo czasem jest tak, że część po prostu rzeczy przechowywujemy sobie w fiksturach. Ja tutaj rekomenduję jednak jak najbardziej serializację YAML-em, ponieważ nie występują różnego rodzaju problemy, na przykład z, z serializacją tam, nie wiem, O, E albo na przykład fragmentów H T M L-a, tak jakby to mogło być w JSONie. Okej. Co ciekawego wyszło w Django jeden pięć, a czemu warto na pewno się przyglądnąć. Nie zdarzyła mi się jeszcze ani razu taka aplikacja, w której nie musiałabym rozszerzać modelu usera. Praktycznie zawsze musiałam sobie tworzyć jakiś profil, dodawać jakieś, jakieś poszczególne, nie wiem, atrybuty dla tego, dla tego, dla tego usera, czy to były takie, nie wiem, banalne rzeczy w stylu właśnie jak adres, czy jakieś bardziej zaawansowane, dotyczące już na przykład, nie wiem, jego funkcjonowania w portalu. No i wcześniej wyglądało to w ten sposób, na przykład w Django jeden cztery, że tworzyliśmy sobie osobny model, na przykład profile, no i tam dawaliśmy sobie relację z userem one to one, no i poszerzaliśmy go o takie tam nowe pola oraz nowe metody, co tam nam tylko przyszło do głowy i czego potrzebowaliśmy, lub poprzez proxy dodawaliśmy nowe metody, to w sumie zostało. Ale w nowym, nowym Django mamy dwa bardzo ciekawe podejścia. Mamy dwa modele, do, z których możemy korzystać i po których możemy właśnie fajnie dziedziczyć. Mamy Abstract Base User, tego tutaj chyba na slajdzie, no, na slajdzie nie ma, ale po prostu to jest tak właśnie, jak potrzebujemy tylko tych podstawowych funkcjonalności dla usera, czyli w zasadzie wiele nie zmieniamy z tego, co otrzymujemy w Django, czyli tam, nie wiem, e-maila, last name, first name i, i, i tej całej, całych, nie wiem, tam hasła i, i tak dalej, tam rzeczy na przykład związane z tym, czy jest administratorem, czy jest aktywny. Teraz możemy sobie właśnie zdziedziczyć po tym Abstract Base User, dodać sobie Dwie, znaczy dwie rzeczy musimy dodać. Username field to, i tutaj określamy, co tak naprawdę będzie tym unikatowe dla tego, dla tego usera, bo często jest tak faktycznie, że w serwisach logujemy się już nie przez username, a na przykład przez e-mail, a w Django standardowo jest, że przez, że to no, username jest, jest tym jakby głównym loginem, więc tutaj możemy sobie to jakby sprostować. A required fields to wtedy, kiedy chcemy sobie utworzyć um, poprzez właśnie command super user i, i jakie, um, jakie oprócz tych standardowych, standardowych pól jeszcze chcemy, żeby, żeby w tej komendzie podać i uzupełnić dla usera. Albo drugie podejście, właśnie takie bardziej zbliżone z tym, co powiedziałam wcześniej, czyli kiedy chcemy sobie do usera dodać wiele nowych atrybutów, jakieś funkcje. Na przykład tutaj mamy, tutaj mamy adres, ale to mogą być właśnie jakieś rzeczy jeszcze do, do systemu punktowego. Generalnie właśnie rozbudowywujemy w jakiś bardziej konkretny sposób tą klasę. A tutaj możemy sobie także, bardzo fajnie zostały rozwiązane właśnie uprawnienia. Mamy permission mixer, mixin i po prostu nasz, nasz user może właśnie dziedziczyć po tej klasie abstrakcyjnej abstract user, no i o poszczególnych mixinach, które dostarczają nam odpowiednie metody, z których możemy później korzystać. To tyle bym chciała powiedzieć o modelu. Są tu jakieś tam, wiadomo, drobne wycinki z, z całości. Teraz chciałam powiedzieć o class-based views, czyli moim zdaniem jedynym słusznym podejściu do tworzenia w ogóle widoków. Dotychczas, znaczy przed chyba Django jeden trzy było w ten sposób, że nasze widoki były funkcjami, czyli po prostu przekazywaliśmy do, do funkcji requesta argumenty i ona tam sobie w, retur, w returnie zwracała tam H T T response object. No i było to dość takie raz bardzo nieelastyczne, praktycznie te konstrukcje się powtarzały, bardzo monotonne to było. Nieraz myśleliśmy sobie, że może my w sumie piszemy kilka razy to samo, moglibyśmy sobie tylko właściwie, nie wiem, jakoś tą sprawę ułatwić, usprawnić. No właśnie i też sprawiało to też, że kod był mało czytelny. Teraz właśnie mamy taką fajną możliwość, że możemy sobie korzystać z widoków opartych na, na klasach. Myślę, że to jest bardzo fajne. W sumie w jednym projekcie właśnie używaliśmy w ten sposób widoków i powiem szczerze, że wygoda korzystania z tego jest po prostu niezwykła. I Mamy takie predefiniowane klasy, które możemy wykorzystywać do takich najprostszych zastosowań, jakie na przykład spotykamy w przypadku jakichś takich, nie wiem, a jak piszemy, nie wiem, blogi albo jakieś małe strony, albo jakieś małe portale, tego typu rzeczy, to możemy sobie na przykład, ym, są stworzone y, widoki do, do, generyczne po prostu do e, listowania elementów, y, gdzie wystarczy praktycznie, że e, <clears throat> w definiowaniu U R L i e, dodamy sobie właśnie list view, as view i podamy sobie model albo query set, e, podamy sobie jeszcze jakieś inne parametry, w tym wypadku jest to context, context object name, że chcemy to po prostu mieć takie bardziej, bardziej friendly dla nas, jak będziemy tworzyć template do tego. Um, tak. Ale możemy sobie także stworzyć e, własne e, takie widoki, po których sobie możemy potem bardzo lekko dziedziczyć. I to jest szczególnie pewnie fajne, jak tworzymy właśnie jakieś generyczne C M S-y, tego typu rzeczy. Możemy sobie stworzyć po prostu jakiś aparat do obsługi tego i po prostu dostosowywać w dowolny sposób, dziedzicząc, dopisując jakieś, jakieś, jakieś drobne w zasadzie, dokonując drobnych zmian, a nie po prostu kopiując kod i, i no i tak, tak jak to było wcześniej w funkcjach po prostu. Um, bardzo przyjemnie tutaj, coś, co mi się też bardzo, bardzo podobało, podoba. Um, tutaj mamy taki przykład, e, kiedy e, filtrujemy sobie e, w bardzo łatwy, lekki i przyjemny sposób, gdzie chcemy na przykład naszą biblioteczkę, znaczy nasze biblioteczki, nie wiem, jakbyśmy stworzyli taki większy spis, e, przefiltrować po ilości na przykład filmów w każdej biblioteczce. Po prostu wystarczy, że w U R L u podamy, podamy taki parametr, tak, czyli na przykład libraries łamane przez na przykład, nie wiem, sto dwadzieścia, czyli, czyli po prostu do naszego, do naszego customowego widoku w, w argumentach, tak, będziemy mieli dostarczoną tą zmienną i możemy ją po prostu bardzo lekko i przyjemnie wykorzystać i przefiltrować sobie po niej. Co tutaj jeszcze jest taką troszeczkę wadą? To, że musimy sobie dalej tworzyć w przypadku nawet takich prostych rzeczy to, to template'y. Możemy sobie, wiadomo, te template'y mogą mieć domyślne nazwy, tak? Takie jak tam są ustalone w, w template loaderze, ale możemy sobie także tworzyć własne nazwy, jakieś bardziej, bardziej przyjazne dla nas. Ok, czyli podsumowując tę taką warstwę widoków, Class-based views dają nam przede wszystkim możliwość dziedziczenia. Dają nam możliwość generalizacji, pozwalają, że nie powtarzamy jednych i tych samych kawałków kodu ciągle, tak? Czyli don't repeat yourself, taka bardzo fajna, fajna zasada, którą bardzo lubię. Dają po prostu szybkie, szybką możliwość użycia, tak? To się sprawdza szczególnie przy jakiejś prostej, pro, gdy chcemy stworzyć prosty prototyp na przykład dla klienta w danym, w danym momencie, to możemy właśnie szybciutko sobie to za, za, z wykorzystaniem właśnie tego mechanizmu zrobić. No i jest łatwy sposób, łatwy i taki przejrzysty sposób rozszerzania kolejnych widoków i kustomizacji ich. Dobrze, coś o leniwych, o leniwych programistach. Tak. <clears throat> Bardzo często się zdarza, tak zauważyłam, że nie obrażając nikogo, wszyscy lubimy być leniwi i leniwi deweloperzy lubią sobie na przykład w widoku, na przykład, nie wiem, dodać na przykład, nie wiem, jakąś zmienną niepotrzebnie, tak? Czyli odwołują się do jednej, do, na przykład do, słów, do klucza w słowniku, po czym z tego słownika wy, wy, wyciągają jeszcze coś tam i to sobie dopiero przekazują do, do template'a, żeby się oczywiście nie męczyć i nie musieć pisać customowych filtrów lub template tagów. No to niestety ma krótkie nogi, bo fajnie jak, jak jest tak raz, fajnie jak jest tak drugi raz, no ale jak tak już jest enty raz na przykład z rzędu, to maleje czytelność kodu. Powtarzamy się, tak? Robimy coś, co jest zupełnie niepotrzebne, bo możemy to logicznie jakby odseparować, tak? Czyli mamy już wszystkie zmienne z widoku, to możemy je wykorzystać w template'cie w dowolny sposób. Nie musimy na nich jeszcze dodatkowo operować w widoku i tworzyć jakichś nad, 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 no, niepotrzebnych praktycznie zmiennych. E, więc prawdziwy, leniwy deweloper zrobi sobie po prostu własnego template taga, na przykład żeby odwołać się tam do, po kluczu do słownika. E, stworzy sobie z nich taką fajną bibliotekę, którą będzie sobie mógł później załączać do każdego projektu. Czyli ma to po prostu same, same, same zalety. No i zyskuje czytelność kodu, wszyscy na tym zyskują. Potem można oczywiście w swoim zespole na, na dobry start dołączyć do projektu taką właśnie bibliotekę własnych jakichś tam customowych, najczęściej używanych tam filtrów czy, czy template tagów, no i wiadomo, zyskać już plusa na samym początku. Ok.
Teraz troszeczkę może jeszcze, tak już na sam koniec, wspomnę o czymś, co ostatnio, co ostatnio stosujemy w, w kilku projektach, czyli o Celery. Celery umożliwia nam harmonogramowanie i tworzenie w sposób asynchroniczny wykonywanie konkretnych zadań, tasków i kolejkowanie tego. Możemy właśnie Celery sobie spiąć z RabbitMQ czy z Kombu, z takimi właśnie kolejkami przede wszystkim, które są w pamięci. No i możemy sobie do tego dobrać jakąś na przykład, nie wiem, szybszą bazę niż ta nasza relacyjna, czyli nie wiem, czy nas, nasz ulubiony PostgreSQL, czy, czy tam MySQL, czy, czy cokolwiek używacie, na przykład Redisa. I co możemy mm, robić za pomocą, za pomocą Celery? Um, może taki właśnie mm, na początek e, przykład. Mamy sobie na przykład aplikację mobilną, którą, która wysyła nam, e, nam powiadomienia do użytkownika. Te powiadomienia e, musimy sobie oprogramować e, na serwerze, ale warunkiem na przykład w projekcie jest to, że e, klient sobie życzy, żeby te powiadomienia do każdego trafiły w max, przeciągu maks pięciu na przykład minut. No i możemy sobie właśnie, albo inny przykład, o, mamy na przykład jakieś, nie wiem, rankingi, raporty, statystyki, coś takiego, co nie musimy robić ad hoc, a moglibyśmy to sobie zostawić na przykład na noc, bo, bo no, żeby po prostu nie męczyć w czasie, w czasie na przykład, gdy wszyscy userzy są na, na serwisie, nie męczyć po prostu całego mechanizmu, tylko chcemy sobie to na przykład odłożyć albo spiąć jeszcze z innymi, no, w kolejności odpowiedniej, z innymi taskami. Pewnie byśmy pomyśleli w pierwszej chwili właśnie, że wykorzystamy sobie do tego crona i będziemy sobie to odpalać. To tutaj właśnie też możemy sobie stworzyć takie, takie jobsy. To ma swoją właśnie jeszcze jedną, jedną dużą zaletę, że tworzymy to sobie jako takie zwyczajne funkcje w Django. Nie musimy tworzyć e, commandów. Okej. No i e, tak. Tutaj mamy taki przykład, na przykład gdybyśmy chcieli e, naszą biblioteczkę, mm, e, na przykład codziennie w nocy mm, chcielibyśmy w jakimś serwisie, nie wiem, e, takie mm, fejkowe, założone biblioteczki, które nie mają wprowadzonych żadnych itemów, po prostu e, odsiewać i usuwać, to właśnie robimy sobie tylko dekoratorem task i, e, i, i ten, no. I podłączamy to sobie do Celery Build Schedulera. Tu sobie ustawiamy, że chcemy, żeby to było codziennie o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć wykonywane. No i, no i tak. Dziękuję bardzo za uwagę.